Witajcie wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapecie będziemy mieli taki oto twór, jest to Hörmann, napęd Hörmann. Klient twierdzi, że zadymiło się z niego i przestał działać. No ja mogę powiedzieć o tym, że strasznie tutaj śmierdzi, nasmrodził mi ten skunks w domu. Co to za model? Jest to Hörmann Super, SupraMatic E dwa. Zobaczymy, co tu się wydarzyło. Idziemy zaraz na warsztat. Mam nadzieję, że miło Wam mija weekend. I no lecimy jak zwykle z odcinkiem. Jeżeli jesteście fachowcami, fachowcami z dziedziny automatyki do bram lub ogrodzeń, no to koniecznie zasubskrybujcie. Być może kiedyś Wam się przyda do mnie kontakt. Także zaczynamy. Zobaczcie, zdjąłem już tutaj te, te elementy. Ja może zbliżę Wam, jak to wygląda wszystko. Może ktoś będzie kiedyś potrzebował naprawiać taką płytę, to akurat sobie zobaczę, jakie tu są elementy dokładnie. Zobaczcie, zobaczcie, tu jest chyba winowajca nasz. Mianowicie tutaj coś na pewno jest nie tak. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko, nie? Może ja to zbliżę. Teraz trochę nagrywam innym sprzętem. Mam nadzieję, że też będzie w porządku, to widać. Ale no gdzieś tu jest problem. Zobaczcie, prawdopodobnie ten czarny, długi, długi prostokąt, mostek, prostownicz, mostek Grejca będzie uszkodzony i trzeba będzie go wymienić na jakiś inny, nie? Dobra, także ja wyciągam płytę i lecimy do, na warsztat, nie? Do garażu. Podobnie jak poprzedni, który naprawiałem, ma silnik y, marki Nidec. No i transformator. Tu ma takie parametry. Oczywiście pokazuję to, no bo ktoś kiedyś może będzie próbował to naprawiać. Ja też nieraz na jednym odcinku widzieliście, że jak, no niestety tego nie ma schematu, więc jedyne co tu można znaleźć, to gdzieś w internecie jakieś zdjęcia płytek i po prostu no to jest jedyny sposób, nie? Zobaczcie, jak to wygląda od tej strony transformatora. No ewidentnie tutaj coś jest nie tak, widzę pęknięcie na mostku. O, tutaj, nie? Więc to na pewno będzie do wymiany, zaraz zobaczymy, co to dokładnie za model, jakie ma parametry. Tylko się wysuwa tą płytę tak w bok, ona wychodzi, zobaczcie, tu wysunąłem po tej stronie. I tutaj ciekawe takie złącze, wygląda jakby do, na, na jakieś może kolumny, <laughs> jak u wieży, nie? Ale to pewnie jest na jakieś akumulatory. Napiszcie mi, od czego jest to złącze, bo a może sobie później sprawdzę, ale jak macie ochotę, to napiszcie, od czego jest to złącze głośnikowe tutaj w tym napędzie. No w tym, pewno w tym Hörmannie jest przetwornic impulsowych, zobaczcie, tu jest jedna. Tu jest jakaś druga, nie wiem, czy to znaczy, to może nie być przetwornica, tylko jakieś sterowanie silnikiem. Ale no jest tutaj, widzę sporo tego, nie? Takich elementów. Jeszcze raz wszystko pokazuję, może komuś się przyda.
No i spójrzcie teraz, jak to okolice mostka, teraz pewnie to widać wyraźnie, że po prostu tu jest coś nie tak. Zobaczcie, wylutowałem to, ale naprawdę nie było łatwo. Jeszcze to wszystko jest gorące. Zobaczcie, jak go ten wybrzuszyło, nie? Nie wiem, czy to widzicie dobrze? O. Strasznie aż pęk i taki, takiego wybrzuszenia dostał. A po tej stronie no to, to wyraźnie widać takie pęknięcia. Też, że standardowo mostek się pewnie zwari, zwyczajnie zjarał. To w ogóle z tym mostkiem jakiś kondensator wyszedł, musiał się dojść do, dojść do tego, gdzie on był. A w płycie to zobaczcie, tak wygląda. No generalnie to wygląda fatalnie, ale za stop jeszcze zobaczę, jak to się będzie prezentowało. Dobra, mamy to już umyte, no myślę, że jest lepiej, chociaż nie idealnie. Na szczęście, no wiecie, ja to spodziewam się, że pewnie ktoś sobie pomyśli albo mi napisze komentarz, że no to jest wyjarane, nie? Jest wypalone tutaj takie kółko. No i częściowo bym się z tym zgodził. Nie jest to groźne, dlatego że tutaj jest to mostek, który prostuje niskie napięcie z transformatora i to e, takie zwęglenie, no to tutaj nie jest w żaden sposób groźne. Bo po prostu, no wiecie, gdyby to było dwieście trzydzieści woltów, no to rzeczywiście tutaj można, trzeba było to jakoś, nie wiem, najlepiej to wyciąć całkiem, wyskrobać to wszystko i jakoś to powietrze wszystko zrobić, nie? Ale tutaj nie ma takiej potrzeby, bo to jest po prostu niskie napięcie, które jest bezpieczne, nie? I zobaczcie, tak zauważyłem, nie? Że tutaj w tej płytce też jest takie wygrzane miejsce, jak w tych poprzednich, nie? Zobaczcie, jest stabilizator tutaj jakiś, tak? To jest stabilizator, zaraz zobaczę. Eee, tak, L M siedemdziesiąt osiem zero pięć, czyli układ identyczny jak tam. Też jest jakaś taka mała dioda, D pięć jest, B, D, B, D, D pięć jest oznaczenie na niej. I też to wszystko jest wygrzane, ale widzę, że trochę to wszystko inaczej tu jest jakoś zrobione, także nie będę na to rozkminiał tego, bo to nie jest pewnie zepsute, ale zobaczcie, że też to wszystko jest takie okurzone, nie? Zobaczcie tutaj ten kondensator, no i to się musi nieźle nagrzewać. No i widać wyraźnie, że zobaczcie, że tutaj w tym miejscu ta płytka jest no wygrzana, nie? Jest takie odbarwienie z temperatury o tutaj. Czyli bardzo to podobne coś jest jak tam w tych płytkach pozostałych, nie? Ciekawe. Dziwny zbieg okoliczności. A wracając do tego uszkodzonego mostka prostowniczego, no to jest element, który zmienia napięcie z transformatora, napięcie zmienne, przemienne, na napięcie jednokierunkowe pulsujące.
Potocznie niektórzy mówią to na napięcie stałe, ale to napięcie stałe nie jest. Więc y, zobaczcie, on ma tutaj te środkowe wyprowadzenia jego, to są przeznaczone na napięcie zmienne i on tutaj będzie biegun dawał ujemny, a tu dodatni. Jeżeli by było to spalone tak całkowicie, że nie można było tego odczytać, no to też byśmy sobie poradzili z jakoś tam odczytaniem, gdzie plus, gdzie minus, dlatego że najłatwiej to po prostu obejrzeć płytkę i zobaczcie, że tu, tutaj tu jest taki duży kondensator. Widać było, że która ścieżka leci do, e, zobaczcie, ta ścieżka dolna, powiedzmy, leci do plusa, nie? Czyli wiadomo, że tutaj był, był plus, a tutaj minus, bo ta ścieżka leci tu, a tu na tym dużym kondensatorze jest wyraźnie zaznaczane, że to jest minus, nie? I zobaczcie, <laughs> myślę, że już kilku, ktoś, kto się zna na elektronice, już widzi pewien tutaj kłopot. Otóż, że do mostka jest, zobaczcie, tu jest złącze transformatora, nie? I to leci do, bezpośrednio do mostka. I tutaj zaznaczam słowo bezpośrednio, nie ma żadnego tutaj bezpiecznika. Ja zaraz jeszcze pójdę do transformatora i to dokładnie obejrzę, ale <laughs> wiecie, co mam na myśli, że nie, nie zrobili żadnego zabezpieczenia na wypadek zwarcia się tego mostka, przez co spali się mostek i transformator. Mam nadzieję, że on działa, zaraz zobaczę. No i zobaczcie, otworzyłem na potrzeby filmu tą osłonkę od transformatora, nie zdjąłem to. I zobaczcie, no tutaj nie ma żadnego bezpiecznika pod tym, ani tu, zobaczcie, wszystko to jest bezpośrednio przylutowane do uzwojenia. Nieraz robią tak, że taki termik tu zawijają. Wiecie, wsadzają termik i, i on jest pod tymi drutami, nie? Ale to on zwykle jest na wierzchu i byłoby go widać, nie? Więc no niestety tutaj nie ma żadnego zabezpieczenia, nie? Nie dali żadnego bezpiecznika. To nawet w chińskich jakichś napędach takich, wiecie, no nie wiem. No nie będę wymieniał tutaj marek, ale chodzi mi o to, że nawet Chińczycy stosują jakiekolwiek tutaj zabezpieczenie. Żeby y, chociaż tutaj bezpiecznik po stronie tego kabla, czyli po tej zasilania dwieście trzydzieści woltów, a tutaj nic nie ma, nie? I tak samo tutaj. Jak tu byłby bezpiecznik, powiedzmy, nie wiem, ten cztery ampery czy coś, nie? Bo tu transformator ma, zobaczcie, sto, sto pięć woltoamperów, nie? No i tutaj jest no, dosyć niskie napięcie, jedenaście czy jedenaście osiem dziesiątych wolta. No to powiedzmy, no nie wiem, no myślę, że niechby dali te osiem amperów nawet bezpiecznik, no to bezpiecznik by się przepalił i tyle, nic by się tutaj nie więcej nie, nie wydarzyło, nie? Bo ten obwód to on i tak jest zabezpieczony tym bezpiecznikiem dziesięcioamperowym, pewnie B dziesięć w domu, ale wiecie, jak tutaj zrobi się zwarcie, no to, to tutaj ten bezpiecznik, który jest na tym pierwotnym uzwojeniu, on nie ma szans zadziałać, nie? Bo po prostu tu taki prąd nie płynie, nie? To jest sto woltamperów, czyli po tej stronie pierwotnej popłynie gdzieś około pół ampera, nie? No to gdzie tu? Do dziesięciu jeszcze. Więc powinno się stosować tutaj na niskim napięciu bezpieczniki kilkuamperowe, nie? Ja tutaj moim zdaniem, tak wiecie, no nie zastanawiałem się nad tym zbyt długo, ale pewnie z ośmioamperowy bezpiecznik powinien tutaj być i to by zupełnie inaczej wyglądało. Mostek by się zwarł, ale nie spaliłby się, tylko byłby ładny taki, wiecie, no wyglądałby, jakby był dobry, nie? Tylko by przepalał bezpiecznik. Myślę, że wiele osób pewnie zrewiduje <laughs> swoje zdanie na temat tych napędów po <laughs> moich filmach. Jak coś to sorry. Dobra, i zobaczcie, mam to już wszystko wylutowane. Tak to urzeźbiłem, akurat niestety nie miałem takiego mostka, więc wylutowałem mostek podobny, ale trochę inny gabarytowo. No nie wszystko siedzi. Zaraz zobaczymy, czy napęd się uruchomi. Mam nadzieję, że to, tutaj, tutaj to wygrzane miejsce nie jest uszkodzone. Ale to raczej będzie, no, wszystko, nie? Idziemy zobaczyć, czy napęd się uruchomi, czy zakręci silnikiem. Teraz zobaczcie, jaki numer. Podłączyłem to wszystko po naprawie już, nie? No i okazuje się, że napęd jest martwy, nic się nie dzieje. No i teraz zmierzyłem sobie też tutaj rezystancję uzwojenia pierwotnego i pokazuje przerwę, nie? Czyli gdzieś prawdopodobnie musi być w tym uzwojeniu termik, dlatego to się nie spaliło wszystko i jest on rozwarty, nie? Czyli gdzieś jest przerwa w wodzie. Zaraz to wszystko z powrotem rozbiorę i podniesiemy tą obudowę, odkręcimy być może ten transformator, może gdzieś ten termik będzie na wierzchu i go zwyczajnie wymienimy, nie? Wymienię. Zobaczcie, zwracam honor. Jest tutaj jakieś zabezpieczenie, albo jest to bezpiecznik. O, tu wsadzony, widzicie, tam do środka. O, tutaj idą dwie, widzicie? Tutaj przychodzi jeden, ten neutralny powiedzmy przewód, przychodzi faza i ta faza idzie przez bezpiecznik albo termik i idzie dopiero na uzwojenia, nie? Czyli gdzieś tutaj w tym transformatorze, o tam, on jest włożony. O, widać nawet taki pomarańczowy kwadracik, to to wyciągnę i zobaczymy, co to jest. Także zwracam honor, zrobili jednak jakieś zabezpieczenie. Zobaczcie, odciąłem nóżkę tego wariata, ale nie mogę go wyciągnąć, bo po prostu on jest tymi uzwojeniami przykryty i jeszcze czymś tam, za, wiecie, zalakierowany, nie? Więc tego w ogóle nie możemy wyciągnąć. Ja tego nie zostawię tak, jak jest i dam tu po prostu wstawię w to miejsce zwykły taki bezpiecznik, jaki dają po prostu w normalnych napędach, nie? Znaczy w innych markach. Mamy tutaj transformator o mocy sto, ile? sto pięć woltoamperów, więc ja tu dam bezpiecznik półamperowy.
Wiem, przy okazji tej naprawy, nie? Kupiłem kiedyś takie gniazda bezpieczników. Przeleżały u mnie kupę czasu i w końcu mogę je wykorzystać. Jest to gniazdo bezpiecznika dwadzieścia na pięć milimetrów bodajże, gdzie maksymalnie można przez nie puścić sześć i trzy ampera. Zaraz je zarobię, zamontuję i zobaczycie, jak to mi wyjdzie. Ostatecznie zdecydowałem się, że założę jednak inny bezpiecznik. Za chwilę wam powiem, jakiej wartości. Gdyż po prostu u innych producentów te bezpieczniki, mimo że transformatory mają tę samą moc, są innej wartości większej, nie? Więc ja też tak zrobię. No i zobaczcie, tu już to zamontowałem tak wstępnie na razie. No i tu mam taką wkładeczkę, nie? Włożyłem już bezpiecznik do niej i zaraz to wkręcę tutaj. Ostatecznie to wygląda tak, zobaczcie. I zamontowałem to na trytytkę, złapałem. I wziąłem też, e, wsadziłem bezpiecznik jednoamperowy. Też patrzyłem, czy jak się zwarcie tu zrobi na wtórnym, czy się przepali. I tak przepala się, więc taki zostawiam. Klientowi wyślę z dwa na zapas, żeby, albo i nawet, no dwuamperowy też wkładałem i się nie przepala, więc jednoamperowy myślę, że będzie optymalny, ale wyślę mu też jeden i sześćdziesiąt ampera na wszelki wypadek. No i po założeniu tej, tej przykrywki tutaj na górze, ja trochę ją tu wrzeźbiłem. No wygląda już ostatecznie tak. No tu są zapasowe bezpieczniki w tej torebce. Zapasowe bezpieczniki ostatecznie stąd wyjąłem, a wsadziłem tutaj do takiej, pod tą klapkę. Dobra, mam wszystko złożone i uwaga, podłączam zasilanie. No i dobra, teraz są znaki życia. Może zakręcimy nawet kołek, naciśniemy strzałkę w którąś stronę. O, zgodnie ze wskazówkami zegara. Drugą stronę nie chcę, pewnie musi znaleźć pozycje krańcowe. Nie wiem, co to dokładnie znaczy. Zobaczcie te dwie kreski, ale pewnie jak klient to u siebie podłączy, podłączy fotokomórki, to będzie mu działać to w jedną i w drugą stronę, nie? Dobra, wygląda na to, że Hörmann został skutecznie naprawiony. Także jeżeli jesteś specjalistą z automat-, z dziedziny automatyki do bram lub związany jesteś z branżą ogrodzeń, to zapraszam do e, kontaktu, nie? Zapraszam do kontaktu, jeśli będziesz miał coś do zepsutego oraz do subskryb-, zasubskrybowania kanału. I zobaczcie, tutaj też widzę, że żarówka się świeci. Także wszystko wygląda, że odzysk-, odzyskało sprawność, nie? Także dziękuję, że oglądaliście i zapraszam do subskrybowania i kontaktu. Tu jeszcze chciałem wam, was zapytać, dajcie znać, co myślicie, myślicie na ten temat, na temat tej usterki, braku bezpiecznika na niskim napięciu. I zapraszam za tydzień.